Polska Spółka Gazownictwa jako operator systemu dystrybucyjnego o długości ponad dwieście czternaście tysięcy kilometrów jest ważnym elementem transformacji energetycznej w Polsce. Polska spółka wydaje rocznie ponad trzy miliardy złotych nakładów inwestycyjnych na rozwój, modernizację sieci energetycznej, jak również na przyłączanie nowych odbiorców, w tym odbiorców z energetyki zawodowej.
Podpisaliśmy siedem umów na pół miliarda złotych na inwestycje w sześciu województwach, a te inwestycje to po pierwsze dekarbonizacja ciepłownictwa, to zasilanie dużych aglomeracji miejskich, to zapewnienie modernizacji gazociągów wysokiego ciśnienia, ale to także inwestycje, które wspierają obronność Polski, bo przecież w paliwa gazowe zasilane są także bazy wojskowe. Jedna z tych inwestycji wspiera zasilanie takiej bazy wojskowej na północy naszego kraju. No i te inwestycje to także budowanie chłonności sieci, a więc możliwości zatłaczania do naszej sieci gazów zdekarbonizowanych, w tym biometanu. Pierwszą biometanownię przyłączyliśmy w tym roku. Chcemy, żeby ta chłonność była jak największa, bo chcemy przyłączać kolejne.
Z Polską Spółką Gazownictwa współpracujemy już od piętnastu lat. Mamy zrealizowanych dwadzieścia osiem wspaniałych umów. Dzisiaj kolejne siedem zostało podpisanych na kwotę prawie pół miliarda, które nas przybliżają do transformacji energetycznej. Są to obiekty przystosowane do przesyłania biogazu. Na pewno będzie tam możliwe jeszcze przesyłanie wodoru. Nie chodzi o to, żebyśmy robili wielkie biznesy, natomiast o transformację energetyczną, bezpieczeństwo kraju, jak również o ekonomiczny aspekt całego przedsięwzięcia, czyli rachunki każdego odbiorcy w kraju, żeby malały, a nie rosły. To jest naszym głównym celem.